Alleluja. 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 Alleluja.
Drodzy młodzi przyjaciele, drodzy bracia w Chrystusowym kapłaństwie, drogie osoby życia konsekrowanego, drodzy katecheci, wychowawcy i rodzice ludzi młodych, kochani parafianie tutejszego sanktuarium, jesteśmy zgromadzeni na Eucharystii. Tak jak Eucharystią w piątek rozpoczęliśmy, tak i Eucharystią dzisiaj kończymy tegoroczne Jerycho Młodych przeżywane w roku jubileuszowym pod hasłem Zaufaj i idź. Zaufaj i idź to nie tylko hasło spotkania, to styl życia ucznia Jezusa. To zaproszenie do przygody z Bogiem, tej najważniejszej i najpiękniejszej. Zaufaj, bo Bóg przychodzi z pocieszeniem. To jest pierwsze, co chcę wam powiedzieć. Pierwsze dzisiejsze czytanie rozpoczęło się od słów proroka Izajasza: pocieszcie, pocieszcie mój lud. Prorok nie przyszedł, aby powiedzieć: oceńcie, poprawcie, osądźcie, ale przyszedł powiedzieć: pocieszcie. To znaczy przywróćcie sercu nadzieję. Tak przepowiadają prorocy. I tak przepowiadają nie tylko prorocy biblijni, ale tak winni przepowiadać wszyscy prorocy, także współczesnego czasu. I ci w sutannach, i ci chodzący inaczej ubrani jako mama i tata, i ci, którzy odkryli w swoim życiu powołanie do bycia nauczycielem i wychowawcą, towarzyszem drogi młodego człowieka. Prorocy nie przychodzą, żeby oceniać, poprawiać i osądzać. Prorocy przychodzą, żeby powiedzieć: pocieszcie, pocieszcie mój lud. Przywróćcie sercu nadzieję. I to jest motyw, dla którego tu żeśmy przybyli w tym roku do Pratulina. Wszyscy tej nadziei potrzebujemy. I wy młodzi, i my dorośli. Bo często jesteśmy zmęczeni.
Przygniata nas ciśnienie oczekiwań, strach o przyszłość, próba bycia idealnym, dopasowanym, widocznym. Ale Bóg nie przychodzi z kolejnym ciężarem. Pierwszego dnia w piątek na Jerychu na Eucharystii usłyszeliśmy, że Jego ciężar jest lekki, Jego brzemię słodkie. Nie przychodzi z kolejnym ciężarem, On przychodzi z pocieszeniem. Zaufaj. W tym zaufaj jest także prawda, że Jezus przeszedł tę drogę pierwszy, tę drogę, na którą zaprasza ciebie. W drugim czytaniu święty Piotr przypomniał nam, że Jezus przeszedł przez cierpienie, śmierć, a potem został wskrzeszony. I święty Piotr powiedział o nim: nie pozostawisz mojej duszy w otchłani, dałeś mi poznać drogi życia. To bardzo ważne. Jezus nie patrzy na nas z dystansu, z nieba. On wszedł w nasze życie. Przez wszystko przeszedł pierwszy. I pokazał, że można zaufać nawet wtedy, gdy wszystko wokół się wali. Można zaufać, bo Ojciec nie zawodzi. Bo mam takiego tatę, by wspomnieć pierwszą konferencję ojca Tomasza, który mnie, chłopaka, zabiera na swoją budowę i wprowadza w swoje życie męskie. I mam takiego tatę, który mnie, dziewczynę, stawia na swoich stopach i zaczyna razem ze mną tańczyć, by przemówić do mojej kobiecej wrażliwości i mego serca. Takiego mam tatę, mogę zaufać, bo mam takiego ojca w niebie. Ale warto dzisiaj zadać sobie samemu pytanie, komu dziś naprawdę ufam? Bo może algorytmom z wirtualnego świata, bo może tam powprowadzaliśmy już swoje jakieś zakładki, a resztę to już ten świat dopasował do nas. Może ufam opiniom innych i bardziej tym hejterskim niż tym dobrym, bo może ufam emocjom.
I może nie zawsze jestem w stanie, kiedy staję przed lustrem, wyśpiewać słowami psalmisty: dziękuję Ci, Panie, za to, żeś mnie tak cudownie stworzył. I dostrzegam to, co we mnie, mnie samemu się nie podoba, a przecież On cieszy się każdym Twoim gestem i kocha Cię takiego, jakim jesteś. Komu dziś naprawdę ufasz? Algorytmom? Opiniom innych? Emocjom? A On mówi: zaufaj mi, zaufaj, bo ja jestem z Tobą, bo ja przeszedłem tę samą drogę jako pierwszy i nie zapraszam Cię na jakąś ścieżkę nieodkrytą, nieznaną, ale zapraszam Cię na swoją ścieżkę, na moją drogę, czasami trudną i wąską, ale wiem, gdzie ona prowadzi. Prowadzi do Bożego Królestwa. Dlatego tą drogą idź nie tylko wtedy, kiedy ci dobrze, ale także, a może nawet i wtedy, kiedy jesteś słaby. Zaufaj. Zaufaj mi, chcę cię pocieszyć. Zaufaj mi, bo jako pierwszy przeszedłem tę drogę. I zaufaj mi i idź. Ewangelia dzisiejsza rozpoczęła się od słów, od posłania apostołów. Rozesłał ich po dwóch przed sobą. A fragment, który poprzedza dzisiejszą perykopę, mówi o tym, że Jezus zostaje odrzucony we własnej ojczyźnie. Ludzie mówią, znamy go, to przecież cieśla. My też tego doświadczamy, że czasem ludzie nie rozumieją naszej wiary, modlitwy, wyborów. Przed Eucharystią, przed chwilą mówili nam o tym w swoim świadectwie Roxana i Kevin. Czasami doświadczamy niezrozumienia i hejtu. Czasami najtrudniej być świadkiem właśnie tam, gdzie wszyscy cię znają. Ale zauważcie, Jezus nie zatrzymuje się w Nazarecie i nie obraża się, nie wycofuje się, ale idzie dalej. Idzie dalej i posyła swoich uczniów. Idźcie, mówi, nie sami, nie w pojedynkę, ale we dwóch. Jakże ważna prawda dzisiaj zostaje nam podpowiedziana na koniec tegorocznego Jerycha. Zaufaj i idź, ale nie sam. Jezus chce przy tobie postawić kogoś drugiego i posłać cię razem z Nim.
Kiedy będziemy na koniec Eucharystii przeżywać ten piękny obrzęd posłania misyjnego trójki naszych młodych, którzy pojadą na kontynent afrykański, aby tam być wolontariuszami misyjnymi, i będę modlił się nad nimi, to będę jednocześnie modlił się nad każdym i każdą z was tu obecnych, bo ja wierzę, że Pan Bóg nie tylko te trzy osoby chce dzisiaj posłać z misją, ale że chce posłać każdego z nas tutaj będących, przeżywających Jerycho. I nas duchownych i konsekrowanych, i was świeckich. Będę modlił się nad wami, żebyście tę misję przyjęli i żebyście zaufali i poszli z mocą ducha i z sercem wolnym. I kiedy będę modlił się o to posłanie, to musisz przekonać najpierw siebie samego, że nie możesz czekać na misję od Jezusa, aż wszystko będzie w tobie idealne. Idź z tym, co masz dzisiaj, a przede wszystkim z zaufaniem do Niego, bo nie idziesz sam, bo On cię postawi na swoje stopy i zaniesie, zaprowadzi. I nie będziesz tam sam na tych misjach, ani w twojej szkole, w domu, w środowisku, w świecie wirtualnym, który tworzysz i w którym żyjesz. Nie będziesz sam, jeśli będziesz na stopach swojego Ojca. Zaufaj i idź z tym, co masz, z sercem, które spotkało Boga, także w darach jubileuszowych, miłosierdzia i odpustu. Bo wiesz, świat nie czeka na specjalistów od Ewangelii, ale na świadków, którzy będą nią żyć w codzienności, w szkole, w relacjach, także w sieci. Zaufaj i idź. Nawiązując do dzisiejszej konferencji księdza Przemka, wierzę, że nie wyruszycie z tą misją jako spacerowicze i nie wyruszycie z tą misją jak jakiś włóczęga, któremu wszystko jedno, gdzie i dokąd, wsiąść do pociągu byle jakiego. Ba, nie wyruszycie nawet jako turyści, którzy podziwiają, ale nie kontemplują. Lecz wyruszycie jako pielgrzymi, to znaczy idący z Nim i razem za Nim. A ja bym powiedział jeszcze więcej w kontekście tego misyjnego posłania. Wyruszycie jako pielgrzymi i jako misjonarze posłani przez Chrystusa i nie w pojedynkę.
Zaufaj i idź. To nie jest też zaproszenie jednorazowe, które skończy się wraz z końcem Jerycha. To, co przeżyliśmy przez te dni, drodzy młodzi, nie jest chwilową euforią. To jest zaproszenie i wezwanie do stylu życia. Nie musisz wiedzieć, co dokładnie przed tobą, ale zaufaj. Bóg zna twoje serce i wie, do czego cię stworzył. I On cię będzie prowadził. Zaufaj, nawet jeśli boisz się przyszłości. Zaufaj, nawet jeśli inni cię nie rozumieją. Zaufaj, bo Bóg nie przestaje cię kochać. I idź nie z własną siłą, ale z Jego obecnością, bo to nie ty masz Go zanieść światu, On już tam jest. Ty masz być tylko Jego znakiem. Niech ten rok jubileuszowy będzie nadal dla nas czasem decyzji, by pójść za Jezusem z sercem wolnym, z oczami wpatrzonymi w Niego. Zaufaj i idź. Jesteś posłany. Amen.